Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dziś jest niedziela i vloga zaczynam późno, bo zaczynam dopiero dziesięć po czwartej. Ale jakoś dzisiaj tak nie mogłam się zebrać na obroty, w ogóle nie chciało mi się wstawać, jak już się zwlekłam z łóżka, to nie chciało mi się iść kąpać, nie chciało mi się malować, ale wiedziałam, że muszę dla Was tego haula nagrać, no bo w tygodniu mogę nie mieć czasu na właśnie takie nagrywanie filmów stacjonarnych, bo jak wrócę późno z pracy, musiałabym rozstawiać lampy, a tego nienawidzę. Chociaż i tak dzisiaj miałam problem ze światłem, ponieważ pogoda jest ok, nie jest zła, bo nie pada, ale co chwilę światło się zmieniało, bo tak, najpierw świeciło słońce, potem przyszły ciemne chmury, potem znowu świeciło słońce, potem znowu przyszły ciemne chmury i mieliśmy problemy z ustawieniem aparatu. Ale mam nadzieję, że światło jest na tyle dobre, że ten haul dzisiaj będzie wrzucony. Zaraz zobaczymy, Dominik go złoży i zobaczę, jak się prezentuje, bo jak się okaże, że światło jest beznadziejne, to go nie wrzucę. Także te rzeczy, które tutaj leżą, na razie zostaną tutaj, gdzie są. Nie chowam ich ani do szuflady świec, ani nie wynoszę innych rzeczy na swoje miejsce. Z tego względu, że jak się okaże, że światło jest naprawdę bardzo złe w tym filmie, to ja tego filmu po prostu dzisiaj nie wrzucę. E, nagram go w przyszły weekend, może w tygodniu, jak będę miała czas, chociaż z tym może być problem. Także co? Zabieramy się za kolejny dzień vlogowy z nami. Także e, operator to jest mąż na medal. Słuchajcie, obrał ziemniaki, przygotował dodatek do obiadu, zrobił kotlety. E, wstał dużo wcześniej niż ja. Ja po prostu tak zamulałam, leżałam, nie mogłam zwlec się z tego łóżka. No ale takie dni też e, miewa każdy z nas. Ale dobra, idę się przebrać, idę spiąć włosy, to co standardowo zawsze robię e, w domu. I idę sprawdzić, jak tam film, czy światło jest dobre, czy jest kiepskie i czy go wrzucę, czy go nie wrzucę. Także zaraz to wszystko się okaże. Ja zabieram się za ogarnianie tych wszystkich zakupów, możecie częściowo to zobaczyć. Okazało się, że filmik jednak będzie opublikowany, ponieważ był troszeczkę za ciemny, ale Dominik rozjaśnił światło i wygląda naprawdę w porządku, także super. Filmik jest uratowany, będzie dzisiaj na moim kanale, także bardzo się cieszę, bo bałam się, że jednak nic z tego nie będzie i będę musiała to wszystko poskładać i nie wiadomo, kiedy znajdę czas, żeby to nagrać. Tam na sofie są jeszcze zakupy z wczoraj, ale z racji tego, że przypuszczam, tak mi się przynajmniej wydaje, że w grudniu też pojawi się haul, ponieważ mam kilka rzeczy jeszcze do zakupienia, rzeczy, które mi się pokończyły, które chcę przetestować, także na pewno w grudniu będzie jakiś mini haul zakupowy, może tak do połowy grudnia przypuszczam, że powinien się pojawić, chyba że coś się e, pokomplikuje po drodze. Ja oczywiście tak ogarniam te rzeczy, sprzątam dom, jeszcze muszę wnieść pościel z balkonu, operator właśnie wyniósł śmieci i przychodzi do domu. Musimy zjeść drugie danie, także niedziela bardzo, bardzo pracowita, ale to jest chyba wszystko moja wina, bo ja tak e, się leniłam w tym łóżku do jedenastej i teraz mamy trochę obsuwę czasową, ale dobra, e, idę wnieść pościel i ogarniam to, co tutaj. Operator się spieszy, bo chce na mnie chyba ponarzekać trochę.
Nie chcesz na mnie ponarzekać?
Bierz się za robotę, Obiboku.
Bierz się za robotę, Obibok. Mówiłam, że chcę ponarzekać. Dobra, Obibok się bierze za robotę. Ja sobie właśnie ogarnęłam wszystkie świece, poukładałam sobie, także mam teraz zapas na najbliższe miesiące. Tutaj mam dwie owocowe, które dostałam od Karoliny i od Darka, także one czekają na wiosnę. A te wszystkie pozostałe to są zapachy, które będę palić w najbliższym okresie. Także wszystko ładnie poukładane, także super, wszystko jest ogarnięte. No i tutaj te wieczka, o których Wam mówiłam, że ja je trzymam, bo są przepiękne. Bardzo mi się podobają i zawsze mogą mi się przydać, także tego nie wyrzucam. A tutaj świeca już przygotowana, którą będziemy palić dzisiaj. Odpalimy ją później, tylko muszę wysprzątać najpierw mieszkanie.
That we had met from the first sunrise to the last sunset. You gave up halfway and didn't explain, but said to
Niedziela pomału dobiega końca, a ja jeszcze chciałam nawiązać do komentarzy, które pojawiły się pod haulem dzisiaj. Mam tutaj na myśli oczywiście Victoria's Secret. Wiele Was było zbulwersowanych, że takie są ceny w Polsce, że dwieście złotych za trzy pary majtek, w Stanach pięć par, kosztuje tyle i tyle. Słuchajcie, to jest też różnica. Inne ceny są w Stanach, inne ceny są, przypuszczam, w Wielkiej Brytanii, a inne są w Polsce. I wiadomo, że w Polsce zawsze towar, który jest sprowadzany, jest najdroższy. Tak samo jest u nas na przykład z balsamami czy z kremami do rąk I O S. Tutaj u nas są dużo droższe niż w Stanach, bo na przykład za jeden balsam w Topshopie płaciłam jedenaście euro, też Wam to już mówiłam. Za dwa balsamy, które jakiś czas temu spotkałam w farmaceutycznym, płaciłam piętnaście euro, a nie wiem, Wy możecie kupić za dwa dolce albo i mniej. Także no niestety jest przebitka na towarze i tak samo było właśnie z majtkami Victoria's Secret. Eee, Ja będąc na lotnisku, na terminalu T dwa, bo lecieliśmy Aer Lingusem, wstąpiłam do Victoria's Secret, tylko po prostu nie miałam czasu na zakupy i te same majtki, trzy sztuki, kosztowały trzydzieści pięć euro, czyli już w Polsce one są droższe niż tutaj właśnie w Dublinie, no ale nie miałam czasu na zakupy, dlatego po prostu no nie kupiłam. Także też nie ma się co dziwić, że ceny są wyższe. Ja sobie zdaję sprawę, że ten towar jest sprowadzany i tak dalej. Już nie wiem, jakie tam sobie marże sklep nalicza i od czego to zależy. W każdym razie powiem Wam tak. Nie żałuję, że kupiłam <laughs> te majtki. Ja wiem, że są droższe, ale wolę zapłacić za dobrą bieliznę, dobrą gatunkowo, jakościowo, bo wiem, że za, jeżeli chodzi o Victoria's Secret, o bieliznę, czy nie wiem, o piżamy, czy o dresy, naprawdę to nie jest moja pierwsza bielizna. Ja mam bieliznę z Victoria's Secret i wiem, że gatunkowo, jakościowo ona jest naprawdę bardzo dobra, dlatego skusiłam się na te majtki, bo wiedziałam, że nie mam do nich dostępu i nawet wracając z Warszawy do Dublina, ja ich nie kupię, no bo sklepu stacjonarnego w Dublinie nie ma. Także ja za chwilę uciekam pod prysznic, oprócz tego jeszcze wyskoczyła mi opryszczka na dolnej wardze. Już wczoraj czułam, że Warga mnie swędzi, coś mi tutaj wyskoczy, no i wyskoczyło dzisiaj już rano, była taka wielka bulwa. Także mam tutaj przygotowane plasterki, które polecił mi mój dentysta, które u mnie przynajmniej się sprawdzają, także jak już zmyję makijaż, wymyję twarz, nałożę krem na twarz, to wtedy sobie plasterek na noc przykleję. I ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!